Wszechświat pełen jest tajemniczych obiektów, a jednym z najbardziej intrygujących są planety, które nie mają swoich gwiazd. Takie ciała, znane jako planety swobodne, dryfują w przestrzeni kosmicznej bez źródła światła i ciepła. W przeciwieństwie do planet orbitujących wokół gwiazd, te obiekty są nieuchwytne i trudne do wykrycia. Choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się mało interesujące, w rzeczywistości stanowią fascynujący temat dla astronomów, którzy starają się zgłębić ich powstanie, strukturę oraz potencjalne możliwości do istnienia życia. Planety swobodne, inaczej znane jako samotne planety, to obiekty, które powstały w układach gwiazdowych, ale zostały wyrzucone z orbit przez grawitacyjne oddziaływanie innych planet lub gwiazd. Proces powstania takich planet może przebiegać na kilka różnych sposobów. Najczęściej dzieje się to na skutek interakcji grawitacyjnych, które zachodzą w młodych układach planetarnych. W młodych układach gwiazdowych, gdzie planety dopiero się formują, różne grawitacyjne perturbacje mogą zaburzyć równowagę orbitalną, co prowadzi do wyrzucenia planety na bardzo egzotyczne orbity lub całkowicie poza układ gwiezdny. Często procesy takie są wynikiem zderzeń planet lub ich migracji w wyniku oddziaływań z gazem i pyłem wokół gwiazdy centralnej. Te zaburzenia mogą prowadzić do sytuacji, w której planeta, zamiast krążyć wokół gwiazdy, staje się samotnym wędrowcem, przemierzającym przestrzeń kosmiczną. Jak powiedział Avi Loeb, planety swobodne mogą powstawać w wyniku potężnych grawitacyjnych interakcji w młodych układach gwiazdowych, w których jedna planeta zostaje wyrzucona z orbity, by stać się samotnym wędrowcem. Do powstania takich planet może również dojść w wyniku większych zjawisk, takich jak interakcje z bardziej masywnymi obiektami, takimi jak czarne dziury czy inne gwiazdy, które mogą zaburzyć orbitę planety. Te procesy, choć niezwykle rzadkie, stanowią kluczowy element w zrozumieniu dynamiki młodych układów planetarnych i sił, które kształtują nie tylko planety, ale i same gwiazdy. Mimo braku stałego źródła światła, samotne planety mogą być miejscem, które posiada warunki sprzyjające rozwojowi życia. Choć wydają się one całkowicie pozbawione energii, ich wnętrzne źródła ciepła mogą w zupełności wystarczyć, aby utrzymać odpowiednią temperaturę na ich powierzchni lub wewnątrz, umożliwiając potencjalne istnienie wody w stanie ciekłym.
W przeciwieństwie do planet wokół gwiazd, które czerpią ciepło ze swojej gwiazdy, samotne planety mogą czerpać energię z wnętrza dzięki radioaktywnemu rozpadowi izotopów, który zachodzi w ich rdzeniu. To źródło ciepła może być wystarczające, by utrzymać wodę w stanie ciekłym w ich wnętrzu, a to jest jeden z kluczowych warunków dla rozwoju życia. Przykładem mogą być planety, które znajdują się w regionach, gdzie ciśnienie i temperatura wewnątrz mogą utrzymać oceaniczne warunki pod powierzchnią. Podobnie jak niektóre księżyce w Układzie Słonecznym, takie jak Europa czy Enceladus. Jak powiedziała Carolyn Porco, nie wszystkie formy życia wymagają światła słonecznego. W rzeczywistości mikroby mogą prosperować w ekstremalnych warunkach, czerpiąc energię z chemicznych źródeł wody, które istnieją głęboko pod powierzchnią innych ciał niebieskich, takich jak Europa. Warto zauważyć, że w przestrzeni kosmicznej istnieją również inne źródła energii, takie jak interakcje magnetyczne, które mogą dostarczyć niezbędnego ciepła i energii do podtrzymywania procesów chemicznych niezbędnych do życia. Astrobiologowie sugerują, że życie mogłoby istnieć w formie mikrobów korzystających z chemotermalnych źródeł energii, jak to ma miejsce w głębinach oceanów Ziemi, gdzie życie prosperuje bez dostępu do światła słonecznego. Takie obserwacje otwierają możliwość, że życie w układach, które nie posiadają gwiazd, może istnieć choćby w najbardziej ekstremalnych warunkach. Jednym z największych wyzwań w badaniu samotnych planet jest ich niezwykła trudność w detekcji. W przeciwieństwie do planet orbitujących wokół gwiazd, które emitują lub odbijają światło, samotne planety nie mają takiego źródła promieniowania, przez co stają się niemal niewidoczne dla teleskopów. Właśnie dlatego do wykrycia takich planet wykorzystuje się technologię mikrosoczewkowania grawitacyjnego, które polega na badaniu zakrzywienia światła przez masywne obiekty. Kiedy planeta przechodzi przez gwiazdę, jej grawitacja może sprawić, że światło odległej gwiazdy zostanie chwilowo zgięte, co daje nam krótkotrwały wzrost jasności. W wyniku tego zjawiska astronomowie mogą wykryć obecność planety swobodnej. Jak powiedział Michel Mayor, detekcja planet swobodnych stanowi jedno z największych wyzwań współczesnej astronomii, ponieważ nie emitują one własnego światła i są praktycznie niewidoczne dla tradycyjnych teleskopów.
Kolejnym wyzwaniem jest odległość tych planet. Samotne planety mogą znajdować się w przestrzeni międzygwiezdnej, gdzie brak źródeł światła sprawia, że ich detekcja jest znacznie trudniejsza. Kosmiczne teleskopy muszą być wyjątkowo wrażliwe, aby uchwycić najmniejsze zmiany w jasności odległych gwiazd. Tego rodzaju zjawiska mogą być także maskowane przez inne, bardziej powszechne zjawiska, takie jak pył kosmiczny czy inne gwiazdy, co utrudnia detekcję planet swobodnych. W związku z tym wykrywanie tych planet stanowi jedną z najbardziej zaawansowanych i skomplikowanych dziedzin współczesnej astronomii. Chociaż wykrycie samotnych planet jest trudne, astronomowie przewidują, że w samej Drodze Mlecznej może istnieć ich olbrzymia liczba. W oparciu o badania i teorie na temat dynamiki układów planetarnych szacuje się, że na każdą gwiazdę przypada średnio dwie samotne planety. W rezultacie w naszej galaktyce może ich być setki miliardów. Szacunki te opierają się na obserwacjach i modelach komputerowych, które wskazują, że planety mogą powstawać w wyniku grawitacyjnych oddziaływań, a później zostać wyrzucone z układów gwiazdowych. Takie szacunki sugerują, że jeśli przeanalizujemy odpowiednią próbę gwiazd, to możemy natrafić na setki takich planet w pobliżu. Jak mówił David Bennett, szacujemy, że w samej Drodze Mlecznej może istnieć setki miliardów samotnych planet. Biorąc pod uwagę, że na każdą gwiazdę przypada średnio dwie takie planety. Czemu jest to takie ważne? Odpowiedź tkwi w tym, że samotne planety mogą stanowić element, który pozwoli na lepsze zrozumienie procesów formowania się planet i układów gwiazdowych. Ich analiza może również pomóc w odkryciu nowych, ekstremalnych form życia, a także w zgłębieniu natury przestrzeni kosmicznej i mechanizmów, które prowadzą do powstania planet w układach z wieloma gwiazdami. Możliwość odnalezienia takich planet otwiera także drzwi do nowych teorii o mechanizmach formowania się ciał niebieskich w różnych warunkach galaktycznych. Wraz z rozwojem nowych technologii teleskopowych możliwe będzie dokładniejsze badanie samotnych planet. Nowoczesne teleskopy kosmiczne, takie jak Nancy Grace Roman Space Telescope, będą w stanie oferować coraz dokładniejsze obserwacje, które pozwolą na detekcję takich obiektów w jeszcze większej liczbie.
Dodatkowo, dzięki postępom w analizie danych w innych teleskopach, takich jak teleskop Hubble'a czy Jamesa Webba, astronomowie będą mogli prowadzić badania nad obiektami w innych częściach galaktyki, co pozwoli na bardziej szczegółowe badania samych planet. Jak powiedział Kailash Sahu, technologia mikrosoczewkowania grawitacyjnego otworzyła nowy rozdział w badaniu planet, które dryfują w przestrzeni, nie mając gwiazdy, wokół której mogłyby krążyć. Rozwój mikrosoczewkowania grawitacyjnego oraz metod obrazowania planet, jak na przykład techniki oparte na interferometrii, mogą także otworzyć zupełnie nowe możliwości w wykrywaniu takich ciał. Tego rodzaju techniki pozwalają na obserwowanie ciał, które znajdują się w najbardziej odległych i ciemnych częściach wszechświata. Przewiduje się, że w przyszłości będzie możliwe znalezienie planet, które nie tylko przechodzą przez tło gwiazd, ale także posiadają właściwości sprzyjające powstaniu życia. Samotne planety są fascynującym obiektem badawczym w astronomii. Choć są trudne do wykrycia, ich istnienie otwiera nowe możliwości w zrozumieniu procesów formowania się ciał niebieskich oraz potencjalnego istnienia życia w najbardziej ekstremalnych warunkach. Badania nad tymi planetami stanowią jeden z kierunków, które mogą wpłynąć na naszą wiedzę o wszechświecie. A rozwój nowych technologii teleskopowych może przyczynić się do odkryć, które dotąd wydawały się niemożliwe.